Witajcie, kochane przedszkolaki. Przed nami piąte, ostatnie spotkanie przed świętami Wielkiej Nocy. Dzisiaj zapraszam Was na zabawę z kodowania. <clears throat> Wy już bardzo pięknie kodujecie na macie do kodowania i taka, taką też matę poprosiłam was, Waszych rodziców, żeby Wam wykonali, po prostu nawet narysowali na kawałku papieru. I za momencik udostępnię Wam moją prezentację, na której to właśnie wspólnie będziemy kodować, czyli układać kolorowe pisanki w trzech kolorach. Już z Wami się dzielę. Tutaj popatrzcie. No, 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 pokaz slajdów. I zaczynamy. Wielkanocne kodowanie. Uwaga, każdy z Was dostał od rodziców dziewięć pisanek. Trzy zielone, trzy niebieskie, a także trzy żółte. Spróbujcie teraz na macie do kodowania właśnie w taki sposób je ułożyć. To znaczy trzy zielone na samej górze, trzy niebieskie pod spodem, pod zielonymi i na samym dole trzy żółte. <clears throat> Udało się? No to uwaga, jedziemy dalej. Ja mam zupełnie pustą matę do kodowania. Zdejmijcie teraz swoje pisanki, połóżcie w jednym miejscu żółte, w jednym miejscu zielone, a w jeszcze innym miejscu niebieskie pisanki, żeby było Wam łatwiej po nie sięgać. Uwaga, gotowi jesteście? Zakładam, że jesteście gotowi. Uwaga, połóż swoją pisankę na środku. Jest to pisanka w kolorze jakim? Zielonym, tak. Dobrze. Kolejną połóż w górnym, lewym rogu. Popatrz na moją matę i tak samo połóż na swojej. Świetnie. Trzecią pisankę połóż w prawym dolnym rogu. Udało się? Brawo. Zakładam, że się udało. Uwaga, zdejmij swoje pisanki. Uwaga, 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 jaki teraz się pojawi kolor pisanki? Hmm. Uwaga. Żółta. Żółtą kładziemy w lewym górnym rogu. Tak jest. Uwaga, teraz będzie inny kolor, nie taki sam, również żółtą. Połóż tą żółtą pod spodem. Mhm.
Niebieska w prawym górnym rogu. Kolejna niebieska również w prawym, gór, w prawym, po prawej stronie, ale nie w rogu, tylko na środku. Mhm. Dobrze, uwaga, teraz dołożymy żółtą pod żółtymi. Świetnie. I jak myślicie, jaką teraz położymy? Tak, niebieską pod niebieskimi. Świetnie, brawo. Pięknie sobie poradziliście z tym zadaniem. Uwaga, znowu zdejmujemy pisanki. Niebieskie na jedną stronę, żółte na drugą stronę. Uwaga, uwaga, kolejne zadanie. Ciekawe, od której pisanki tym razem zaczniemy. Niebieska na samym dole w rogu. Uwaga. Niebieska obok. Tak. I trzecia niebieska w tej samej linii. Popatrzcie, policzymy wspólnie. Uwaga, liczymy od lewej strony. Rodzice pomagają. Jeden, dwa, trzy. Świetnie, brawo. Kolejne zadanie, schowajcie swoje pisanki na bok. Uwaga, uwaga, żółta na samym dole. <clears throat> Zielona. Mhm. Popatrz, gdzie jest zielona. I w środku niebieska. Świetnie. Udało Wam się? Popatrz, na samej górze zielona, później na dole pod spodem niebieska i na samym dole żółta. Świetnie. Odłóżcie pisanki na bok. <coughs> Uwaga, niebieska. Świetnie, na samym dole. Mhm. Uwaga, tu będzie dużo pisanek. Niebieska. Popatrz, po przekątnej. Po drugiej stronie, po przekątnej. To jest przekątna. Mhm. Uwaga, trzecia pisanka. Tak. I czwarta pisanka. Świetnie, w kwadracie nam się ułożyły. Policzymy, uwaga, jeden, dwa, trzy, cztery. Cztery pisanki, pokażcie cztery paluszki. Jeden, dwa, trzy, cztery. Udało się? Brawo, brawo. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze kodowanie. Bardzo Wam dziękuję za wspólną zabawę. Myślę, że teraz czas na mały relaks. Jest tam taka malutka niespodzianka na stronie. Jeśli rodzice Wam pozwolą, to może coś tam jeszcze sobie porobicie. Ja Was mocno ściskam. Życzę Wam właśnie, czego Wam życzyć na święta? Więcej czasu z rodzicami, więcej wspólnych rozmów, spacerów, gier, planszowych, karcianych, więcej przytulasów, więcej czasu po prostu dla siebie. Zapraszam na szesnastą też na nasz fanpage na Facebooku na czytanie bajki o zajączku. Trzymajcie się, pa pa!